Za nami niespokojna noc, ale poranek w wielu miejscach, zwłaszcza w Polsce południowo-zachodniej, nie jest lepszy, bo tam wciąż miejscami pojawiają się wyładowania atmosferyczne, no i przede wszystkim pojawia się bardzo intensywny deszcz, który dzisiaj może pewnie wielu z Państwa zaskoczyć. To będą opady na tyle silne, że gdzieniegdzie tereny będą się nawet zalewały, możliwe są lokalne podtopienia. Burze na razie oczywiście te poranne nie są jakieś bardzo takie niebezpieczne, jeśli tutaj chodzi o zjawiska powiedzmy inne towarzyszące, a więc grad czy silne porywy wiatru, ale w ciągu dnia te burze znowu będą intensywne, więc niestety. Dzień dobry, z kamerą Pogody T V P Info jesteśmy na rynku Nowego Miasta w Warszawie. Kamieniczki, które są przy rynku, zostały odbudowane po wojnie z mniejszą pieczołowitością niż te na Starym Mieście, ale i tak robią, zwłaszcza o tej porze dnia, bardzo miłe, przyjemne wrażenie. Tutaj w Warszawie pogoda na razie sprzyja temu, żeby zwiedzać i spacerować, ale w godzinach popołudniowych. Spacerując ulicami Nowego Miasta w Warszawie możemy spotkać chociażby kamienicę, w której w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku urodziła się nasza noblistka Maria Skłodowska-Curie. No ale z tymi spacerami po stolicy musimy się spieszyć, bo niestety w kierunku wschodnim zabytkowe warszawskie uliczki najlepiej zwiedzać oczywiście rano, bo wtedy tutaj jest zupełnie pusto, bardzo cicho, no i można w pełni podziwiać te urocze zakamarki. Akurat dzisiaj jesteśmy na Nowym Mieście w Warszawie. Pogoda w stolicy jeszcze przyjemna, jeszcze słoneczna, letnia, no ale na wschód Polski zmierza burzowo-deszczowy front, który teraz mniej więcej tak przebiega.